Oszy, jesteśmy teraz w ich świecie, czy oni są w naszym?
Dobra. Lecimy.
Dobra, jedziemy.
To co?
Chyba to pierwsze.
Szybka wpierdolka na B.
Całe to kosmiczne
Taki plan.
Czuję się jak w domu na tej mapie już powoli.
zamieszanie jest skomplikowane.
Spike jest tutaj.
Nie chcesz z nami w pistoletówie na B iść w zasadzie?
Tak, lecę właśnie, lecę. Chciałem tylko tu zobaczyć, czy wszystko mapa gra.
<laughs> Spoko.
Tak, ma być.
To zmieniajmy.
Jednak się zgadza. Ale powiem ci, że taki jeden rotator jest dobry zawsze, bo w plecy kogoś zabije.
Ja się zgadzam, ale nie wiem, czy na pistoletówie akurat w sumie.
Ale tu masz akurat rację, tak.
Bo na pistoletówie no dynamika mocna.
Ja taki mocny rush robię. Wrzucam chmurę i od razu daszuję w BS-a.
Tak.
Robimy niezłe kwasik bongo.
A rzucamy wilka na start? Zanim...
No.
Bo to jest głupi headshot, upadniemy, a tak to...
No.
Ciekawostka jest, że każdy pistoletów to od razu tu padałem. Teraz ja to nie nabiorę.
Poczekajmy chwilę dłużej. Dobra, jazda.
Nic nie dzieje. O kurde, jakieś jaja są.
Po headshocie sowa. Dwóch na sajcie.
Kurwa, ja jest na sajcie.
Spike
Schody, schody, schody.
Kurwa, mnie 26.
Ja
Kurde.
Jeden gracz.
pierdolę.
Ja pierdolę.
Doskonale.
Trzech było.
Ale...
Ale młyn.
No.
Ale młyn.
No.
Ty, wiecie co, ja nie spojrzałem, że Killjoy mają też.
Rej, nie boisz się
A.
Nie
chaosu, który wywołujesz.
Co?
poszlibyśmy na B w sumie.
Może być jakieś... Daję oko.
Znajdę was.
Może coś zobaczymy.
Nie no, niepotrzebnie to robisz. Musisz wyciągnąć parę i to wiesz? Bierz na ich broń. Straszowo od B.
Czuję tam.
Radar ma.
Ej, jedna blisko, omen, omen plecy, omen plecy, omen plecy.
Mark. Ej.
Dwóch market, dwóch market.
Short low.
Spike leży na środku.
Mida wam jadą w trójkę. Ja tam paka jest.
Nie wiem. Kurwa. I co teraz?
Został jeden gracz.
Nie wierzę w to.
To będzie chyba...
Nie, porobimy ich spokojnie.
Na szorcie jest. Masz.
Nie, no i tak po co?
Na szorcie masz. Czyli garden.
Ej, nie chwaliście, że miałeś Radianta.
Kto?
Paris.
Nie miałem.
Z tobą?
Aj, smoke spadł.
Padł?
O.
Serio?
Spadł, no.
Ta no.
Aha.
Zajrzyjcie do ich umysłu.
Słyszałem tylko zium.
Daję wilka w pierwsze.
Dorwij ich.
Prawda?
Ha! Dostałem skana.
Ja pierdolę.
11 HP.
Dwa skany chyba.
Weź go wylecz.
Masz hilka?
Chwilę. Ma, jest na short.
Mam.
Omen pikował shorta, uwaga, blisko was. Mogą nam top mida krócić na za. Może być plecy.
Tam zobaczę plecy.
I on był tutaj przed nami.
Może na mi... Z mida może.
Market. Znaczy garden.
Co?
Co jest? Widziałeś to?
Mnie tepnęło.
Widziałeś to? Mnie też tepnęło.
No, ja nie mogłem zawodników przyłączać.
Jet uziemiony.
Kurwa.
Prawo od ciebie, ty!
Kurwa, prawie nie ubrałem, no nie, przepraszam. On się pojawił, tak?
Tak, ładnie, ładnie. Ja jestem ciężki.
Jest, mid, short, mid i short.
Został jeden
Obiłem sowę.
Kurwa, przepraszam.
Masz mid i short, nikogo nie ma. Szkoda, że nie wychyliłeś shorty.
Ale- Nie, no bo ja mnie cofnęło ogólnie. Dostałem potem tego.
Ale wszystkich tepnęło, wiesz?
Lotkę.
Zostało 30 sekund.
Obity jest sowa.
15 sekund.
Pod catwalkiem.
Mam spike.
Zdążę mi kładź. Świetnie,
Zostało
Git, git, git.
robota.
10 sekund.
Oni są już obsrani niż żurem.
Oj.
Ale chujowe miejsce.
Nie.
No chciałem... Wiedziałem, że biegnie za mną, wiesz?
Ale zdążyłbyś za elektryk.
O, tam jeszcze 2 sekundy były.
A, no to sorry.
Ich omen może koszmarem, ale ja nigdy nie bałam się mroku.
4 sekundy masz na
A dobra, może dać smoka tutaj i tutaj? I spróbujemy jakoś pod mida podejść.
Dobra.
Dałbyś brimem smoki?
Tam.
Tu, tu.
Jest za shorciomen.
Gdzie?
Raczujemy shorta, czy...
Tam gdzie spingowałem.
Jeden smoke, kurwa.
I tutaj.
Dobra, smoke.
Na midzie też coś podchodzą.
I wyschylał sowa na midzie.
Chyba nie trafia. Mam, no pikują, ja daję oko i możemy spróbować.
Dobra.
No dawajcie.
A, jest market. Daję wilka na niego.
Dorwij.
Dobra. Obity po głowie, ma 2 HP, ma 2 HP Killjoy.
Spike leży
Po lewej Killjoy jeszcze. Nice.
Ja mam 0 HP.
Ja też.
Został jeden gracz.
Jest.
As drużyny.
Aj.
No oni są mocni.
Nie było.
Fest.
Są mocarni.
Ale wyszło nam tym całkiem midem. Tylko musimy mieć dwa smoki tutaj.
Wiem, co należy uczynić.
I możemy spróbować splitować do B. Dwie osoby mainem, trzy midem w miarę dynamicznie. Ja mogę iść z wami midem. Sage może iść z nami midem i może, nie wiem, Raze. Jet i Brim. Tylko jak będziesz dawał smoki na B, musisz nam smoki.
Znaczy, on tu puszcza. Ja bym poszedł powoli B, jak pójdziecie midem. Bo on puszcza strzałkę, jak się nikt nie pojawi, to on przestaje kryć to. Tylko się nie dać odkryć tym. Jedna osoba tylko tu na B.
No dobra, to ktoś musi ze mną iść.
Kiedy smoki?
Od razu, od razu.
Czekaj, czekaj, on rzuci zaraz strzałkę, Paris. Tak mi się wydaje.
Dobra, git. Daję reveala na mida, możemy spróbować.
No co ty gadasz? Jak wyskoczył, od razu wcelowany był, skrócił.
Spike leży na B.
Kurwa, to strzałka była.
Dwóch jest, tak. Dwóch jest na krótko.
Sensu nie ma.
Dwóch B macie.
Ja pierdolę.
I main B. Ej, oni cały czas.
Został jeden gracz.
Nie, no nie wierzę, shorcie.
Spike leży na środku.
Czyli każdy poszedł gdzie indziej.
Ale to jest perfidne, zawsze to sowy grają.
Moja moc nie zanika.
No, to będzie ciężko.
Poproście o pomoc, a będzie wam
O, będzie.
To nawet chyba jednej rundy nie ugramy.
No ale trzeba, ej.
Gramy, gramy.
Daj komuś łeb strzelić.
Oni są zdeterminowani, no. Musimy coś zafleszować.
Oni są.
Na B chodźcie, ja mam ulta mojego, więc oni będą obici plus nic nie słyszą.
Dawajcie, no.
No dawajcie, ale to
On ma Odyna, on ma Odyna i strzałki.
Brimstone'em dajesz smoka tutaj, tutaj i palisz market swoim
Ale zeskanują nas.
No, bo ma tego Dina, wiesz?
On ma Odyna i strzałkę, sowa.
Możemy na się przebiec po...
No to ktoś zbija strzałkę, ja spróbuję.
Dorwij.
Dorwij ich.
Nice, masz ulta.
Cofamy?
Czy wjazd?
No to ja mogę wyskoczyć, no.
O kurwa, paczki nie miałem.
Top mid, top mid.
Catwalk.
Dobrze.
O, ale stransferował szybko, kurwa.
No.
Ja miałem jedną paczkę tylko, ajajaj. Bo to było eko.
A może na akcję się wycofać, co?
Nie są
Czegoś się nauczycie.
No i...
Ty, sowa zmienił miejscówę.
Ja pierdolę.
No nie grają tak samo.
Ja padam.
Ja pierdolę.
Nie, to jest niemożliwe, kurwa.
Oni zraszowali? Kurde. Co? No tego się spodziewałem.
Mam 0 HP.
To są jakieś jaja.
To mi się tu kliknęło.
Został jeden gracz.
Przepraszam, no chciałem, miałem pomysł, myślałem, że podobnie zagrają. Nie mam to już pomysłu, przepraszam.
Zastanawia mnie, że trzech ziomków od nich ma nick Kula.
Bez problemu ich
To nie była wcale drużyna żadna.
No nie?
Bo to jest Drużyna Włochów to jest.
No ale chodzi o to, że...
Że z teamu wzięli trzy osoby, nie? Do reprezentacji.
No.
Miała być fajna zabawa dla 30-letnich chłopów, którzy sobie grają w niedzielę w Valoranta. A spierdolili mi azjatycki rynek gamingowy. No patrz, co chłopy grają. No przecież to się, że dobrze grają, no. Kurka wodna.
To dobre porównanie.
Z Korei.
Gdzie jesteście?
Wszystkich z Korei, tak.
Przeszedł do marketu tą jetką. W markecie.
Dawaj, kurwa. Jebać.
O kurwa, dwóch, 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 dwóch.
Ja już skłócam na to super.
Mam go, mam go!
Twardo
110!
Spike leży na środku.
110, dobrze, leży. Może powinniśmy grać 2 na 5 z nimi.
Dobrze. Strzał. On jest Fnatic Lomba.
Ja teraz wszyscy by nie mogli, bo się cały czas śmieję z tego porównania.
Ogarniamy pierwszą ofiarę i wchodzimy, jasne?
Dorwij.
Tu jest nadajnik symulujący.
Pa, co się dzieje? Smokujesz?
Odpalam dym.
Nie blokuj, nie blokujcie mnie, nie blokujcie.
Leci bomba.
O kurwa.
Zejdźcie mi z drogi! Granat!
Zajmij się nimi.
Kurwa, mamy
Jesteśmy na sajcie, ty. Kto ma pakę? Kto ma pakę?
Kurde,
Ja mam!
Paris! To była nasza honorówka.
Omen, omen!
O, widzisz, kurwa, nie wierzę.
Idę na A. Kurwa, nie zobaczyłem, że on był.
Dawaj na, dawaj na.
Killjoy 10 HP, Killjoy.
Kurwa! Ajajaj.
Przepraszam.
Dobra, plancik A, spoko.
Killjoy na hita jest.
Ty! Ale kąt sprawdził.
No, pojebane.
Jasny gwint.
Nie wiem, masakra.
Ty ładnie zagrał ten Kajo.
No nie ma opcji, nie ma opcji, spierdoliłem rundę.
Nie no.
Nie no, oni tak mieli
Pocieszę cię, i tak by była wjebana. Pewnie. Także.
Ja sprayem nie trafiłem.
Oni mieli ulti Killjoy, więc no.
Im szybciej to 5 rund minie, czy 4, to mniej będzie boleć.
Jedną rundkę wygramy, spokojnie.
Na
W defie. Ja rzucam tam.
Może się roztakują.
Ała, no kurwa, co to zostaje?
<laughs> Zajebiste to było.
Podnoszę cię.
Ale odjebałem.
Dawaj.
Dzięki. Lecimy dalej.
Do Omena i lecimy.
Co broń? Kurwa.
Spike leży na
Ja pierdolę, no nie da się na nich.
No to mit już, kurwa.
No zawodowcy, no zawodowcy.
Ja pierdolę, no. Nie da się.
Znów trzeba walczyć.
Nic nie działa.
Nie mam.
Ani głupio, ani mądro, nie da się na nich wygrać.
Jak oni system przegrali?
Oni przegrali system, czy Turcy
Nie przegrali z Meną.
Przegrali system, przegrali system.
A, system, okej.
Przegrali system?
Sobie wyobraźcie.
To tam musiał być intens meczyk.
No, tam bardzo się być spocony mecz.
Jak to zagrać? Nie wiem, co odróżnia tych chłopów, że oni są w stanie wbić na sajta, a my nie. Nie wiem.
Postacie troszeczkę, użycie utility.
Granat!
To już jest zamknięte tak.
Mam spike. Spike leży na środku.
Nie no, nie wierzę, on tu stoi znowu, bo no krótko.
Ej, shorta mi jest, pikujesz z prawej.
Judge'ik na shorta, ładnie.
Dojechał chyba już. Dojechał chyba, dojechał.
O!
Top mid.
Masz to, Paris.
Dwóch tam idzie.
Okej, skończyły się żarty.
Jeden ma AWP.
<laughs> Dawaj, jedziesz ich.
Gdzie są? Gdzie mogą być?
Nam idzie.
Jebane!
Oj.
Ostatnia runda przed zamianą.
Ludzie piszą, że mamy stream snipera, tylko że przecież jest minuta delaya. No
Inaczej wyjdziemy na pajacu.
To na pewno to dużo daje.
Tak, na pewno by sobie nie poradzili z nami bez Team Snake.
No.
No.
Niosący spajka.
Gdzie, skąd?
Co jest? Skąd wiecie, że to jestem?
Spike leży na A. Nigdzie się nie ukryjecie.
B,
Został jeden gracz. Doskonale.
100 mniej.
To nie,
120 mniej.
Więcej chyba czekaliśmy na ten mecz niż go gramy, mam wrażenie.
Zamiana stron.
Tyle czekania, że
Punkt meczowy.
Dobra,
Jasne.
Dobra, dobra.
Zera.
Honorówka, dawać, kurwa. A,
Chyba są.
Są, kurwica.
A?
Dorbi.
Tak.
Mi!
Mid trzech! Short!
Big Dagra. O kurwa no. Mark Garda.
Jezu, ona jest tak... Oni tak szybko to kurwa robią. Ja granat rzuciłem i się wyjebałem.
Został jeden gracz.
To jest popierdolone, to jest popierdolone.
O kurwa.
Nie,
Atakujący wygrywają.
Ja im nie odpisuję nawet GG, pierdolę.
Też pierdolę tam.
Mega.
Bez sensu, kurwa, biorą sobie jakichś proplayerów, kurwa. O!
Ale to jest prawda.
Oj.
Przyzwyczaiłem, zawsze stoję w pierdol w takich meczach.
Ale chłopie, no takim...
Ale
Jadą na zero, jeszcze taki tryhard.
Z tego jestem znany.